Siemano, nowy update'ik do Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć i czy w końcu ten update okaże się jakiś ciekawszy? Znaczy ten z kartami też był w sumie całkiem spoko. Trochę sobie pograłem, ale nie udało mi się jakoś wybitnie czegoś z- zdobyć. Ale sprawdźmy sobie tutaj event y, Świętego Patryka z rajdami. Ja do rajdów, no powiem wam szczerze, że podobają mi się rajdy w każdej grze praktycznie. Czy jakiejś Robloxowej, czy jakiejś innej. No bardzo lubię taką tematykę właśnie rajdowania tutaj sobie. I co tutaj mamy zrobić? Jak na razie tutaj widzę, że mamy level. Raid level dwa, ok. I zdobywamy jakiegoś expa. Tutaj mopki sobie biją, tylko te mopki strasznie mało widzę biją. Aha, i tutaj od razu dostajemy orby za każdy chyba level, ok. Increase your attack speed inside lucky raid. Speedy pets, to pets moving inside. Aha, wszystko jest inside raid. Na pewno trzeba jajka by tu otworzyć pewnie. From raids, raids, y, huge from the huge chest, ok, ok. No to co, chyba, nie wiem, co tu ulepszyć na początku, chyba to, a w sumie już piąty level mamy nawet. To mamy tego sporo, dobra, to by trzeba było, wszystko na razie po kolei bym ulepszał, to, to, y, movement, movement chyba nie, ale eggi można na pewno, żeby były tańsze. Coś tu jeszcze jest, Leprechaun Machine, nie mamy na razie nic. Więc okej, nie wiem, pozbierajmy jak na razie szybko jakiś level większy tutaj. Y, More raid coins, okej, to może się przydać, nie wiem, level też może się przydać, w sumie jeszcze better loota bym ulepszył. I można tu wejść, y, start your own raid, tam można wejść, okej, egg upgrades every pięćdziesiąt level, aha, i tutaj dobra, można tu jeszcze peta otworzyć, możemy siedemnaście. Czy dostaniemy coś, jakiegoś pecika mocnego? No jakieś rainbowki dostaliśmy, ale jak one tutaj siłowo wyglądają? siedemdziesiąt sześć mocy masz pan, więc okej. Coś bijemy więcej? Nie, no znacznie więcej bijemy. Dobra, czyli jajka trzeba otwierać w takim razie, tylko jeszcze sobie tutaj umiejętność odpalę. Cyk. I tak, weźmy też ten better loot. Yy, jak na razie huge. Niepotrzebny chyba, dobra. Weźmy, chodźmy tutaj do raida. Yy, difficulty tier. Ja chcę jakiś... Nie wiem, weźmy sześć może, co? Solo. Nie. Ja chcę solo. Start raid. I zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało. Wejdźmy tutaj w drzwi. I co tu my mamy robić? Ok, jest pole, ale na polu nic nie ma. Dobra, pojawiły się tutaj, widzę, coiny. Ok, zbite następne drzwi, czyli takie... Gdy były już takie rajdy chyba, ale to kurde, na drugim worldzie chyba pamiętam. Z tego na tej takiej... Pierwsza duża mapa, co weszła, no to wtedy chyba były takie właśnie. Dobra, tutaj możemy stać na jednym i się wszystko niszczy. Tutaj o wiele więcej kasy zarabiamy niż na mapie na pewno. To zniszczcie jeszcze to. I idziemy tutaj dalej. Kurde, ej. Ciekawe. Jak na razie ciekawie się zapowiada. Zobaczymy dalej, jak już trochę ogarniemy, jak już trochę tutaj osiągniemy. Dobra, tutaj rozwalajcie na szybko, przejdźmy dalej. Tutaj level też się dostaje. Dobra, tutaj levela czy więcej? No na pewno mniej, bo mniej tego rozwalamy. Ale mi się wydaje, że im cięższy level, to można tutaj na pewno więcej expić niż na normalnej mapie. Y, Ile tu w ogóle jest tych poziomów? Y, Bo trochę się wydaje, że tu może być ich. No, trochę tego jest właśnie, ale czy gdzieś tu piszę, mamy tu gdzieś na ekranie, nie widzę, żeby było, więc no dobra, no idziemy do przodu cały czas. No i zbijamy te monetki, kaski, no już milion, no to trzeba by było wbić na pewno pięćdziesiąty poziom, jak tam lepsze pety byśmy dostawali.
O, tutaj już skrzynki dostajemy, okej. Czyli może być tego całkiem sporo tych poziomów. Tylko czy bijesz dużo? No bijesz sporo całkiem. O, i tu już jest koniec. I tutaj mamy chesty. Dobra, czy mogę wszystkie otworzyć? dziesięć razy Titanic Odds, one can battle points, requires a lucky key. Dobra, to nie mamy. Better loot i dwa razy huge odds. No dobra, no weźmy to. Dostaliśmy nic, dostaliśmy jakieś punkty, czyli wszystko możemy otworzyć prawie. I szesnaście tych ulepszeń. Nie, to Lucky Rides jakieś. Okej, i tego nie możemy, bo nie mamy klucza. Okej. Ej, fajne, fajne, no podoba mnie się jak na razie. Uuu, ale tu jest tylko razy sześć. No dobra, ale otwórzmy sobie, może jakiegoś shiny dostaniemy? Przydałoby się w sumie shiny dostać, tylko bym sobie automatyczne hatchowanie zrobił i kupujmy chwilkę. Dobra, ale chyba jak na razie to nie ma co tutaj za bardzo dropić, bo te pety no chyba są słabe. No najpierw jak większy level zdobędziemy. O, już myślałem, że spadnę. W ogóle trzydziesty siódmy poziom już mamy, co jest? To chodźmy tutaj ulepszać się. Ride petsy, no więcej petów to na pewno by było dobre. Y, Damage też. dziesięć procent więcej aż to dało. Uuu, Ride attack speed też weźmiemy sobie. Coś jeszcze? Coinsy, Cheaper Exy. Cheaper Exy chyba nie, More Expa. Na pewno chcemy More Expa, Better Huge Chest Luck. Czyli tutaj może być prawdopodobnie bardzo łatwy Huge i Titanic. Jeśli tutaj niczego nie znerfią, bo początek jak na razie jest, widzę. Któryś gdzieś w topce jesteśmy? Chyba nie bardzo, bo nie widzę, żebym tu w ogóle punkty miał. A max difficulty achieved. Okej, okej. Czy jakiś tutaj pecik? Nie, potrzebujemy pięćdziesiąty. Czy coś w Exclusive Shopie jest tu ciekawego? O, Lucky Monkey. Śmieszne. O, tu mamy Lucky Ride Damage Booster. Yy, sto procent Lucky Ride Damage. Okej, co tutaj jest? Lucky Ride X P Booster. dwieście, kurde, za pięćdziesiąt robuxów trzy razy takie. No weźmy sobie, weźmy sobie. Może akurat jakiś Titanic czy Huge tutaj będzie od razu. Proszę bardzo, kupione klucze, luck. I tutaj jest jakiś w ogóle chyba jeszcze lepszy, tak? E, Instantly give yourself a ton of Lucky Ride X P. Hmm. No dobra, sprawdźmy sobie, sprawdźmy sobie. Podob-, na razie mi się podoba ten ra-, ten update. Więc można te sto pięćdziesiąt robuxów sobie tutaj wydać, a nuż coś tam będzie na samym końcu. Jeszcze tego expo tutaj dostaniemy. I co to jeszcze dwadzieścia cztery aż tego? Lucky, a to już mamy, okej. A czy to nam gdzieś dropi ogólnie? Yy, mamy jakieś te rzeczy? Dobra, karty to nie. Yy, te nam dropią. Okej, okej. Dobra, a czy możemy peta może zrobić yy, shiny? Tutaj mamy te, czy wyjdzie nam shiny? Jest, wyszedł shiny, sto czternaście, okej, czyli mamy już jakiegoś mocnego pecika. To chodźmy zrobić najtrudniejszy raid może, co? Okej, czyli odpalmy sobie już te boosty, co tutaj mamy. Yy, a, i to miałem użyć, yy, to. Instant give you yourself a ton of lucky ride X P. I ile nam to da? Yy, użyło się?
Aha, czyli wydałem tak... Tak, o po prostu. No dobra. Użyjmy w takim razie tego i Lucky Ride Damage i odpalmy sobie od razu ten trzydziesty ósmy poziom, maksymalny, sześć razy exp. Dobra, wchodzimy i szybko to trzeba w takim razie zrobić. No tutaj się pewnie nic nie zmieniło. Czy więcej jakoś tych obiektów jest, czy coś? No mamy na pewno chyba więcej huge, znaczy więcej petów ogólnie. Ile mamy? siedem. Ok, czyli trzeba bić na pewno większy poziom exp. No exp teraz to leci szybciutko, wam powiem. W porównaniu do mapy, no bardzo szybko. Dobra, to widzimy się na samym końcu już chyba, jak będę na skrzynkach, co tam mi się uda zdobyć. Dobra, i doszedłem do skrzynek. Całkiem szybko wam powiem, nawet szybciej niż wcześniej. Otwórzmy sobie, czy jakiś huge'ik tutaj. No szanse na huge'a właśnie powinny być duże. A i z tych skrzynek tyle exp pozostaje. Mamy czterdziesty trzeci, pięćdziesiąty piąty. Wow, ale expika tutaj. I to skrzyneczka, i który poziom? O, ta akurat nie dała nic. Możemy to jeszcze raz otworzyć? Nie, nie możemy. No dobra, okej. pięćdziesiąty piąty poziom, czyli już mamy lepsze jajo chyba. Czy tutaj dwadzieścia dziewięć razy szansa na... I mamy nowego peta, okej. No to chwilę sobie to pootwieram i może nam się go uda zdobyć. Dobra, chwilę pootwierałem, ale chyba udało się tylko w zwykłej wersji dropnąć tego peta najlepszego. Czy się mylę, czy się nie mylę? Nie, tutaj nie w karty. Yy, tutaj. I ten ma sto cztery... A nie, udało się... A to, to inny, Lucky Cat, okej, to nie ten <laughs> w takim razie. To jest ten i ten ma czterdzieści na starcie, te podstawowe mają trzydzieści siedem i trzydzieści osiem, czyli no tak trochę, troszeczkę lepszy może? Dobra, a czy tutaj możemy? Tutaj mamy tylko siedem, ale to, to i tak tylko gift, tylko skąd wziąć klucz? Chyba że klucz z giftów dropi. No to by, to nie, by, nie byłoby głupie w sumie. W ogóle można to resetować? O kurde. No dobra, dobra, dobra. To co, right pets więcej? Tu trzy pets. Yy... Hmm. Czy to chce, czy to by nam dało dużo? Właśnie nie. Nie, na początku sobie team dajmy i damage. O, to by mi się wydaje, żeby było najlepsze. I chodźmy od razu znowu na, na najlepszy ride. Create new i teraz możemy zrobić pięćdziesiąty piąty i tutaj już mamy siedem kropka cztery, bo tak, no my jeszcze boosty mamy, no to z tych boostów szkoda, szkoda nie używać, jak ja Robux tutaj na nie wydałem. sześć milionów kaski mamy, a enchanty bym sobie też zmienił. Czy enchanty nam coś dają? Nie mam zielonego pojęcia, ale możemy sobie na pewno je zmienić. Yy, tutaj bijemy, biją tyle samo? sześć i osiem z tymi enchantami. Ok, a z tymi enchantami jak to to biją? Czekaj, no może się uderzyć. Biją, nie zauważyłem. To jeszcze tutaj sprawdzimy. Yy, no tak za szybko to przeskakuje. Nie, tu już biją inaczej znowu. Dobra, a możemy tutaj zobaczyć gdzieś jakieś coś, żebyście więcej bili? Nie no, chyba to nic nie zmienia w sumie. sto dziewięćdziesiąt pięć biją. No to dobra, zmieniamy na te jajka i sobie otwieramy lepsze pety po prostu. pięćdziesiąty szósty poziom już mamy.
Czy po tym rajdzie uda się jakiś siedemdziesiąty wbić? Fajnie by było. Dobra, jestem przed tutaj pomieszczeniem ze skrzynkami i tutaj już troszkę dłużej się to bije, ale exp... No expa dało dużo. Jak ta skrzynka da tutaj expa? Proszę bardzo. O kurde, sześćdziesiąty siódmy ta. Z tej mamy. No, no z tej nie wbiło i z tej chyba też nie będziemy mieli. Czy mamy już klucz? Czy dostaliśmy z czegoś klucz? Niestety nie dostaliśmy, ale mamy już sześćdziesiąty siódmy poziom. To spamuję te rajdy, aż się ten yy, boost nie skończy. Teraz mamy dwadzieścia jeden procent szans na huge'a. Nie, nie chcemy. Upgrade jeszcze jakieś możemy zrobić? Możemy. Cheaper X? Nie. More raid coins? O i more exp. A, mogłem wziąć more expa. Exp by się bardziej tutaj oddał na pewno. Dobra, idziemy teraz w sumie full exp. I razy osiem exp już. Uuu, no to ładnie w exp mi się teraz na tej ostatniej mapce. Dobra widzowie, doszedłem do poziomu, gdzie no tym skrzynką praktycznie już nic nie bije. Mam dziewięćdziesiąty szósty poziom, więc chyba całkiem nieźle mi się tu udało zdobyć. Y, czy te książki jakoś zwiększają damage? Kurde, zwiększają o dziwo. Więc lepiej ich używać niż te książki na laka. Oczywiście na początku bym polecał wbijać właśnie poziom i wtedy jak już mamy ewentualnie lepsze pety, no to wtedy sobie zrobić taki jeden rajdzik, gdzie chcemy sobie peciki po, porolować. Ale też w sumie na ostatniej mapie przecież możemy zmienić te enchanty. No to w sumie, ej, no w sumie to nie głupie. <laughs> Teraz mi to przyszło do głowy. Ale zobaczymy w ogóle, który nam się tu poziom udało osiągnąć. Jak jeszcze skrzynki odbiorę, czy chciałbym bardzo setny, bo chciałem sobie przejść rajd i spróbować do, dostać pety. Jeszcze tutaj muszę wam powiedzieć, że bardzo mnie zdziwiło, że resetowanie punktów nie kosztuje robuxów, ani nie kosztuje niczego dosłownie. Jestem bardzo zdziwiony i to jest bardzo na plus jak dla mnie osobiście. Bo myślałem, że te resetowanie statystyk jednak tam jakieś robuxy będzie kosztowało, a tu jednak miłe zaskoczenie. Yy, rajdy? Szczerze bardzo mi się podobają, fajne, fajnie to wymyślone. Nie, nie możemy, znaczy taki trochę do awczenia, bo niby możemy tam na tej pierwszej mapie zdobywać poziom i wszystko, no ale jednak to nie zdobędziemy tyle samo tego, co tutaj w rajdzie, no bo ja tutaj praktycznie w chwilę już mam prawie setny poziom, ile? Pół godzinki setny poziom udało się zdobyć. Może w ogóle w topce jakieś będziemy? Kurde, fajnie by było, ale no, na pewno tutaj trzeba pomyśleć już o lepszych petach, no bo ten nasz stary kolega, który ma sto trzysta siedemdziesiąt pięć jednak, <laughs> no to jednak jest całkiem spo-, spoko. No ale na pewno chcielibyśmy dostać, yy, tego pana, Lucky Tigera w wersji Rainbow Shiny, ewentualnie na setnym się jakiś odblokuje, no bo pięćdziesiąt poziomów następne. No ale to na spokojnie, już mamy dziewięćdziesiąty ósmy, jeszcze tych skrzynek trochę się zbije, to s-, ponad setny będziemy mieli, więc fajnie. A i co do resetowania statystyk, to sobie zresetowałem. I teraz mam dodatkowe sto dwadzieścia procent expa właśnie w rajdach, więc no jak chcecie zacząć albo chcecie sobie zresetować, no to trochę damage'a dajecie, full expa, znaczy na początku to full expa ile macie, resztę w damage i w team size'a, czyli w, no, w wielkość swojego teamu. I to mi się wydaje, że na początek to będzie najlepsze. No potem już oczywiście im więcej dostajemy expa, tym więcej mamy punktów, tym więcej możemy rozdać i to się kumuluje i jesteśmy coraz silniejsi i coraz lepsi, tak? No jeszcze wiadomo, jeszcze musimy zobaczyć sobie te pety lepsze dostać na pewno.
Ale to zaraz się tutaj dowiemy. dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom, zaraz tutaj te dwie skrzynki nam padną, odbierzemy sobie je. No i widzowie, mamy setny poziom, ostatnia skrzynka tutaj do zbicia, dwieście milionów H P i będziemy otwierać już skrzynki. No i dobra, zbita, otwórzmy pierwszą. Szansa pięćdziesiąt razy na Titanica tam jest, tak? pięćdziesiąt razy na Titanica. Tutaj mamy na Huge'a, dziesięć razy szansa na Huge'a. Znaczy, no pytanie też, jakie są tam szanse na Huge'a. I tutaj yy, Better Loot, we are restarting. Aha, czyli jak odbierałem skrzynki, to akurat restartujecie. No wy... Mm, nie będę mówił co, ale możemy sobie zobaczyć na mapie startowej, czy jakiegoś lepszego pecika dostaniemy. Znaczy, jaki to w ogóle pet będzie. No i ciekawe, co tutaj zresetowane zostało. To drugi level udało się wbić. No tamtej skrzynki, no dobra, no już podarujmy sobie, no tamtej expa nie dostawaliśmy ani nic, no ale możemy nie spadać, bym był bardzo wdzięczny. Dobra, ale nie przeszkodzi nam, żeby zobaczyć, jakiego pecika tu mamy. I mamy małpkę taką, ok? I tutaj już procentów nie są pokazane, czyli on może być no naprawdę dobry. I ten tygrys nam skoczył tutaj na trzy kropka dwa, więc teraz warto to otwierać. Bo w ogóle tam widzimy las, ten, zrąbanie drzew tam chyba jest. Dobra, powróciłem. W ogóle leaderboarda jestem ciekawy. Nam udało się zrobić... Yy, który poziom? Weźmy sobie tutaj. Yy, tylko, dobra, start right. Właśnie nie wiem, który. Tutaj mamy niby sto dwa. Ale czy tu będziemy w topce? No właśnie nie widzę siebie, żebym tu gdzieś był. Czy będę podświetlony jakoś? Kurde, no nie widzę siebie, żebym gdzieś tak był. No ale no udało nam się sto drugi poziom wbić, więc y, całkiem nieźle mi się wydaje. Punktów mamy do rozdania dziewięć. Na razie nas na nic nie stać. Czy coś chce tutaj? Better Loot to niepotrzebne. Huge Chest szansa też nie, ale możemy chyba gifta, tak. Gifta możemy sobie wykraftować, więc wykraftujmy. Zobaczmy z niego drop, jak tutaj wygląda. Yy, tak, z giftów dostajemy ten yy, klucz. Więc dobra, gdzie jest gifcik? Chodź tu, panie gifcik, gdzie jesteś? Ślepy jestem? A, tu jest, dobra. I ile? Cztery rolki. Ok, otwórzmy. I co tutaj dostaniemy? Kluczyk daj. Jeden kluczyk chociaż, żebyśmy mogli sobie otworzyć. Piniata, yy, to... Aha. No dobra, no nie dostaliśmy klucza. Okej, to ja no powiem tak, no update jak na razie mi się podoba. Wbijamy sobie poziom, robimy sobie rajdziki, peciki otwieramy. Ale co, ja tu sobie pootwieram jajka, porobię rajdy na pewno, postaram się wbić jak największy level, może postaram się tutaj do topki dojść. W końcu może by się udało być w topce. Fajnie by było, no ale szkoda, że tak kiedy się to zresetuje, ciekawe i właśnie nie wiem. I end of a week, rate rise rewards, reward by position on the leaderboard. Aha. Tutaj różne huge dostajemy w zależności od pozycji, na jakiej będziemy. Okej. I tak, no update W. Ja sobie tu pootwieram, postaram się jak najlepszym być. A wam, jeśli się odcinek spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonem, jakiś komentarz, na przykład co sądzicie o tym update'cie, albo co zjedliście dzisiaj na śniadanie. I do następnego. Na razie.